Salto. Pyk. Pyk. O, pyk. Siemano, z tej strony Oskar Macuk. W tym odcinku pokażę Tobie, jak zbudowałem od początku to lądowanie, taki szybki sposób, jak to zrobić, jak zbudowałem to wybicie, które jest idealną hopą treningową, jak widzicie, 1,80 m wysokości, 60 stopni. I do tego w tym odcinku jeszcze będę mówił, jak dobrać odległość od wybicia do lądowania, jaki powinien być kąt lądowania, jaka powinna być wysokość. I jeszcze chciałem powiedzieć, że gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jest umiejscowiona ta nasza hopa, to jest po spajnie, którego budowałem w ostatnim odcinku. Widzicie tutaj, po lądowaniu, tu wcześniej był wjazd na górę na dropa, ale musiałem to częściowo zawalić po to, żeby dało się tutaj fajnie przejechać, żeby nie walić w tą część. Więc tutaj pierwsze co, to muszę to zabrać, przenieść to tutaj, zrobić konstrukcję i mieć możliwość przejazdu. Więc teraz to będzie mega, mega szerokie lądowanie. No sami zobaczcie, jaki to będzie kosmos. Odtąd będzie miał z 6 metrów szerokości. Normalnie używam zwykłych wkrętów, jednak teraz używam takich specjalnych, długich, torksowych, jak widzicie. One mają taką specjalną końcówkę i podkładkę. Najpierw wiercę otwór, a następnie dociągam to właśnie tą grubą śrubą. W wypadku tego typu dużych, ciężkich konstrukcji taka jedna mocna śruba wszystko trzyma. Zobaczcie, to się naprawdę trzyma tak, że można się powiesić i nic się nie rusza. Tak musiałbym krótkich śrubek dać od ciula, to jest bez sensu. Ale lepiej zainwestować, jedną śrubę tu wkopać, wszystko się trzyma. Teraz wypełniam wszystko belkami. Z doświadczenia wiem, że najskuteczniejszy sposób układania tego typu belek polega na tym, że układamy belkę raz tu, raz tu. Dzięki temu tworzy nam się taki jakby schodek i po pierwsze belki dostosowują się do kątu lądowania, po drugie jedna blokuje drugą i one nie wylatują. Bo o to mnie też prosiliście, żebym takie lądowanie jak tu jest właśnie za mną, czyli z desek i drewna pokazał, ale pokażę je następnym razem, kiedy będę je robił, a będę je robił. Ale na razie pokażę Wam lądowanie, które robimy w zupełnie inny sposób, dlatego, że część z was po prostu nie ma drewna, nie ma możliwości, a to jest sposób, który praktycznie każdy może zrobić. Jak widać, konstrukcja jeszcze nie przypomina niczego ładnego, jest tu trochę wrzuconego drewna, ale ważne, że to się wszystko trzyma, ważne, że jest zapchane, bo jakby najistotniejsze było dla mnie to, żeby pozbyć się tych ścinek, żeby to sobie ułożyć wstępnie.
Jesteśmy już w połowie pracy, można powiedzieć. Zajęło mi to 2,5 godziny, więc w sumie dość szybko z budowaniem konstrukcji, przesypaniem tej ziemi. A teraz, w momencie, kiedy skończyły mi się te belki, już mam tu troszkę wyrównaną ziemię, to muszę sobie wypełnić te otwory tutaj deskami i je podocinać. Pewnie teraz zastanawiacie się, dlaczego skoro i tak układałem deski, nie dałem ich do samego dołu, żeby ograniczyć ilość materiału, którą zużyję. Już Wam tłumaczę. Dlatego, że tu na dole, gdzie teraz wysypałem ziemię i dałem dużo drewna, jest bardzo dużo obciążenie ziemi i po prostu te deski by się powyłamywały. A tu na górze, gdzie tego obciążenia już praktycznie w ogóle nie ma, te deski spokojnie wytrzymają, bo mają stabilną konstrukcję, to wszystko się nie będzie bujało. Konstrukcja wygląda trochę jak jakiś dom bezdomnych czy szałas. Ale to żaden problem, bo tak jak mówię, pokryję to agrowłókniną, będzie wyglądać w ten sposób, bo się robi ciemno, więc jakby muszę odpalić lampy i cisnąć, więc widzimy się, jak już będzie jasno, czyli chwila łopatowania i mamy zrobione. Jak widać, po całej szerokości lądowanie wygląda całkiem fajnie. Do tego chciałem Wam powiedzieć, że tutaj boczki już wypełniłem elegancko agrowłókniną, więc już nie wyglądają tak strasznie, żeby kuły w oczy. Już Wam pokazuję, jak to wygląda z tyłu. Mówię, no nie ma petardy, ale jest bardzo spoko. Teraz przejdziemy do elementu trzeciego, czyli wykończenia samej góry. Ostatnia warstwa, czyli czubek tego lądowania, będzie zrobiona z takich worków przeciwpowodziowych. Już Wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze dlatego, że w momencie, kiedy macie na górze ten worek, to piach Wam się nie będzie osypywał, niezależnie jak suchy nasypiecie go do środka, bo worek go będzie trzymał. Po drugie, bardzo istotne jest to, że w momencie, kiedy uderzycie w taki worek, to nie walicie w kant drewniany, tylko walicie w worek. To jest twarde, ale tylko twarde tak samo jak zbita ziemia, więc automatycznie jest to dość bezpieczne. Jednocześnie jest to zbite i się nie rozwala. A po trzecie, bardzo fajnie ułatwia wam to ustawianie konstrukcji, żeby wszystko było równe, a worek jest tani, bo jeden taki kosztuje 50 groszy, ja użyję ich chyba z 10. Worki ułożone, więc można powiedzieć, że wysokość lądowania już mam ustaloną, a to jest bardzo istotne, bo w stosunku do wysokości lądowania będę ustawiał wybicie. Ja ostatnią rzecz, którą muszę tu jeszcze zrobić, to dosypać ziemi, żeby te worki były zasypane i będziemy mieli picobello, a my się przenosimy do wykonywania kickera, który będzie miał 1,80 m, 60 stopni, idealna treningóweczka. Elo. Od wielu lat, kiedy budowałem hopę, zastanawiałem się właściwie, jak to zrobić, albo jak to robią profesjonaliści, żeby zmierzyć odległość między hopą, wybiciem a lądowaniem, żeby dobra była prędkość, żeby kąty się zgadzały. I szukałem, szukałem i powiem Wam, że rozmawiałem z osobami, które się na tym znają i większość osób robi na czuja.
Ja chciałem zrobić jakiś wzór, żebym mógł sobie się do tego odnieść i stosuję go od zawsze i zawsze mi robił robotę. I teraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Musicie mieć wysokość wybicia i kąt wyjściowy. To powinniście wiedzieć, jak to się mierzy, jeżeli oglądacie moje filmy na bieżąco. I teraz na podstawie tego zrobimy sobie rysunek, w którym pokażę Wam na podstawie tej hopy, jak powinno się to robić albo jak ja to robię. Że wysokość naszego wybicia ma 1,80 m, a kąt wyjściowy to 60 stopni. I teraz przelot, jaki powinien być między... I teraz przelot, jaki powinien być między... I teraz przelot, jaki powinien być, jest to około 2 razy długość. I teraz przelot, który powinien być, jest to około 2 razy wysokość wybicia. Czyli jeżeli wybicie ma 1,80 m, to około 3,5 do 4 metrów powinno być przelotu. Jeżeli chodzi o wysokość lądowania, to powinno być około 10% wyższe niż wybicie. W naszym przypadku 1,80 m, 10% z tego to jest 18 cm. Ja to zaokrąglę do 20, czyli nasze lądowanie będzie miało 2 metry wysokości. I jeżeli chodzi o kąt, i tutaj jest najwięcej zastanowień, ale ogólny wzór jest taki, że kąt lądowania powinien być o połowę mniejszy niż kąt wybicia. Czyli jeżeli kąt wybicia jest 60 stopni, kąt lądowania powinien być 30 stopni. Jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowanym zawodnikiem, może sobie zrobić stromsze, ale na początek myślę, że Wam wystarczy. Myślę, że Wam się przydało to, co Wam zrobiłem. Możecie to nazwać prawem Oskała, z racji tego, że nazywam się Oskar, ale nie mówię R, więc Oskał. Jeśli chcecie więcej takich graficznych różnych, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli nie chcecie, też dajcie mi znać w komentarzu. Ja będę wtedy wiedział, jak zachować się na wirażu. Tak, Borat, Borat, dawaj dziki pies, dziki dog, bulldog, Karolina, Rina.
Nie jestem psem.
Budowę wybicia zaczynamy od przerysowania profilu. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to tutaj Wam pokazuję film, w którym tłumaczę dokładnie, o co chodzi. Jakby to jest ten sam projekt, tylko w innych wymiarach. Jeżeli chodzi o wymiary tego kickera, ma on 1,80 m wysokości, 3 metry długości i profil koła, z którego rysuję profil, 3 metry 40 cm. Jak widzicie, profil wyszedł całkiem fajny, dość płynny. Muszę tu tylko delikatnie to wyrównać, ale wyszło naprawdę, naprawdę git. Więc teraz sobie drugą, dokładnie taką samą część i przenoszę się już w miejsce, gdzie będzie stało wybicie. Zrobiłem konstrukcję wybicia, położyłem deski na to płytę, umocowałem, wszystko jest fajnie, 60 stopni kąt wyjścia, tak jak chciałem, naprawdę mega spoko. Jak widzicie, tutaj worki też już zrobiły poziom praktycznie na zero z wybiciem, więc tak jak wiecie, musimy sobie zrobić troszkę lądowanie wyższe, więc na worki teraz położę sobie dywan, na który usypię jeszcze taki próg ziemi, żebym miał taki, powiedzmy to, bezpieczny, więc myślę, że wyjdzie nam około 20 cm wyżej.
Wielki test YouTube. Lecimy. Czysto. Okej, pyk. Zakrętka. Pyk. Spine. I hopa. Jo. Idealnie. Ale dosłownie idealnie. Flipek. Okej. Pyk. Przelot. Jest jeszcze trochę dziwnie, bo nie jestem wczuty co prawda w te hopy, bo skaczę je pierwszy raz, ale naprawdę super. Mam trzy hopy w linii w tej chwili, jeszcze nie powrotna pump tracku. Pyk. Pyk. Trochę za wolno się kręciłem, bo było błoto. Ogólnie jeszcze nie jest idealny warun, ale myślę, że jak teraz delikatnie wycisnę, to będzie petarda. Pyk. Salto. Wow. Pyk, ze spine'a to będzie ostro. Pyk. Pyk. O. Więc podsumowując hopę, którą dzisiaj zrobiliśmy, naprawdę wyszła super, szczególnie patrząc, że wcześniej tu nie było w ogóle trasy, więc tak naprawdę mam dodatkowe dwie hopy, które mogę ćwiczyć, co mnie mega jara, a tak naprawdę, jak zobaczycie, to to jest dopiero część dalszej trasy, bo można jechać sobie tu, lądujesz, pyk, dwie multki, banda, zawracasz i lecisz tu i tam dalej leci trasa. Oczywiście pamiętajcie, że tu jest też spine, który działa, ten mini spine, nie? I teraz musicie mi pomóc zdecydować, co mamy robić dalej. Napiszcie mi w komentarzu, czy robimy sekcję pump trackową, to napiszcie komentarz pump track, czyli przedłużamy tutaj przejazd, budujemy wybicie step up, taki delikatny kołyska i step down tam na linię powrotną z pump tracka.
Czy budujemy konstrukcję, którą tu widzicie za mną, którą już zawaliłem step upa i step downa? I to będzie duża przeszkoda, która się będzie łączyła z tym lądowaniem, które poszerzyłem. Jeżeli to drugie, to piszcie slopestyle, bo to jest linia slopestyle'owa, a to jest pump track. Więc co będziecie chcieli? Oczywiście i to, i to nagram, ale co chcecie zobaczyć pierwsze. Więc ja muszę odpocząć na pewno, bo 3 dni miałem cholernie dużo kopania, wycinania i takich rzeczy. Idę zmontować ten film. No i subskrypcja, dzwoneczek. Masa ci. Beczek.